Moje skojarzenia jako prezesa spółki giełdowej z 25 latami rynku kapitałowego to jest Bank Śląski, to jest prezes Wiesław Rozłucki, no i to jest nasza ścieżka, czyli spółki IMS przez giełdę od 2012 roku. Moje skojarzenia z Bankiem Śląskim są tylko takie, że kiedy jako student słyszałem o czymś takim, w ogóle nie wiedziałem, na czym to polega, natomiast słyszałem o tym, jak moi koledzy z akademika stali w kolejkach i kupowali coś, co magicznie brzmiało, a nazywało się akcjami. Także to są moje skojarzenia z czasów studenckich. Natomiast jeśli chodzi o prezesa Wiesława Rozłuckiego, no to jest to ikona giełdy, twórca tej giełdy i człowiek, który rzeczywiście mi kojarzy się z taką siłą i stabilnością rynku kapitałowego w Polsce.